Oto mój misiu. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, zasubskrybuj ten kanał. Kto uratuje księżniczkę z rąk piratów? Ćwierkające ptaszki w lesie swoim cudnym dźwiękiem obudziły misia Brązusia, który w tym dniu planował wybrać się nad cudowne morze. Długo marzył o takiej wyprawie i teraz nadeszła chwila, w której mógł zrealizować swoje marzenie. Wyruszył w długą podróż, aż w końcu dotarł na brzeg morza. Miś Brązuś stanął na brzegu morza, wpatrując się w nieskończoność błękitnego horyzontu. Wiatr delikatnie wiał, a słoneczne promienie odbijały się od jego błyszczących oczu. Z każdym krokiem, jaki misiu Brązuś stawiał w kierunku morza, szum fal stawał się coraz głośniejszy. Fale były jak piosenka natury, która otacza go swoją niezwykłą siłą. Kiedy miś Brązuś dotknął piasku na plaży swoimi łapkami, poczuł ciepło rozchodzące się po całym swoim ciele. Piasek był miękki i delikatny, podobny do puszystego koca. Przyjemne uczucie dotyku ciepłego piasku sprawiało, że misiu Brązuś poczuł się fantastycznie. Gdy Brązuś przemieszczał się wzdłuż plaży, jego łapki zostawiały ślady na miękkim piasku. Były to ślady bardzo zabawne. Przez chwilę było je widać, a po chwili zmywały się wraz z kolejnymi falami. Miś czuł, że każdy krok zbliża go do nieznanego i ciekawego świata, który czekał na niego za horyzontem. Gdy miś Brązuś cieszył się szumem fal, nagle zobaczył w oddali olbrzymi statek, który kołysał się wśród fal. Dla misia był to niespotykany widok. Odszukał w swoim plecaku lornetkę i własnym oczom nie mógł uwierzyć. Był to przecież statek piracki dryfujący na fali. Miś Brązuś zobaczył coś jeszcze przez lornetkę. Ujrzał piratów, którzy więzili księżniczkę. Postanowił natychmiast ratować uwięzioną księżniczkę na pokładzie. Miś Brązuś rzucił się na falę w morzu, ale po chwili zorientował się, że nie ma najmniejszych szans sam dopłynąć tak daleko.
Rozejrzał się dookoła i zobaczył delfina, jego błyszczący, srebrzysty grzbiet, który przełamywał spokojne fale morza, podążając w stronę misia Brązusia. Delfin płynął w stronę misia, unosząc się nad falami i wydając radosne delfinie dźwięki. Jego skrzydłopodobne płetwy poruszały się razem z ruchem wody, a oczy delfina były pełne przyjaźni. Miś Brązuś, widząc zbliżającego się delfina, poczuł serce bijące mocniej ze wzruszenia i z radości. Był to delfin Skippy, który przypłynął, aby wspólnie uratować księżniczkę. Miś Brązuś podniósł łapki na powitanie, a jego twarz oświetlił szeroki uśmiech. Delfin Skippy zatrzymał się tuż przed misiem Brązusiem i wydawało się, że rozmawiają, jakby znali się od lat. Rozumieli się bez słów, doskonale wiedząc, co mają robić. Byli gotowi połączyć swoje siły i stawić czoła groźnym piratom. Skippy zaproponował misiowi Brązusiowi, aby wskoczył na jego grzbiet. Misiu był podekscytowany i od razu wskoczył i wsparł się na plecach delfina. W jednym błyskawicznym momencie delfin i miś wynurzyli się z wody, unosząc w powietrze. Miś Brązuś poczuł wiatr na swojej twarzy i delfinie fale przepływające pod swoimi łapkami. Było to jak magia. Lot na grzbiecie delfina nad szumem fal. Skippy zanurkował pod powierzchnię morza, aby wypłynąć niespodziewanie tuż obok statku pirackiego. Razem Miś Brązuś i Skippy płynęli w kierunku statku pirackiego, gdzie księżniczka była nadal więziona. Skippy był mądrym i odważnym delfinem, który chciał pomóc misiowi Brązusiowi w pokonaniu piratów i w uwolnieniu księżniczki. Razem opracowali plan. Skippy zanurkował pod wodę i podsłuchał rozmowy piratów, dowiadując się o ukrytym kluczu do celi księżniczki. Wiedzieli, że chcą doprowadzić do uwolnienia księżniczki i pokonania złych piratów. Gdy delfin zbliżył się do statku, miś Brązuś wyskoczył z grzbietu Skipiego i wylądował na pokładzie statku pirackiego, gotowy do walki. Skippy w tym czasie rozpoczął swoje delfinie manewry, rozpraszając uwagę piratów swoim tańcem nad falami. Piraci zauważyli delfina i zaczęli oglądać jego przedstawienie, podczas gdy miś Brązuś pobiegł ratować księżniczkę.
Gdy dotarł na statek, okazało się, że był to statek należący do złego kapitana pirata Natana i jego załogi. Następnie miś wspiął się na maszt statku, aby zorientować się, jak dostać się do celi, w której uwięziona jest księżniczka. Wiedział już, gdzie mógł szukać klucza, a z góry miał widok na całe ułożenie statku i szybko zobaczył, jak może dojść do uwięzionej księżniczki. Dotarł na miejsce i powiedział do niej: Jestem miś Brązuś, chodź ze mną, uratuję cię. Księżniczka odpowiedziała misiowi: Ale w innej celi uwięziona jest moja mama i siostra, musimy je uwolnić. Miś Brązuś zapytał, gdzie jest cela, w której znajduje się jej rodzina, a księżniczka wzięła misia za rękę i pobiegli razem. Gdy już byli tuż pod celą, nagle niespodziewanie wyskoczył pirat, a za nim jeszcze kilkunastu innych piratów. I powiedzieli z drwiącym uśmiechem na twarzy: Nie tak szybko, stąd nie da się uciec. Księżniczka i miś byli bez szans. Piraci zaprowadzili ich do kapitana statku. Kapitan uśmiechnął się z litością i powiedział: Myśleliście, że nas przechytrzycie. Nie ma mowy. Miś Brązuś powiedział do kapitana: Nie poddam się bez walki. Skoro jesteś taki mocny, to powalczmy razem, ty i ja. 1 na 1. Kapitan Natan zgodził się i stanęli twarzą w twarz gotowi do walki. Miś Brązuś walecznie stanął do walki, a kapitan już wyciągał swój ostry miecz, aż tu nagle przybiegł jeden z piratów do kapitana i krzyczy głośno: Kapitanie, kapitanie! Nasz statek zaczyna tonąć! Miś Brązuś, księżniczka, kapitan i cała załoga statku spojrzeli na statek, który zaczyna nabierać wody. Woda najpierw zaczęła zalewać środek podłogi statku, a następnie zaczynała wypełniać brzegi statku i cały statek. Szybko, musimy uciekać! Krzyknął miś Brązuś. Tylko dokąd? Dodała księżniczka. Nagle wyłonił się delfin Skippy z całą gromadą innych delfinów, swoich przyjaciół, który szybko popłynął po nich, widząc, że sami nie dadzą rady odbić księżniczki z rąk piratów. Przypłynęli w odpowiednim momencie. Kapitan zaczął krzyczeć przerażonym głosem. A my? Nie zostawiajcie nas tutaj samych, nie przepłyniemy morza, aby dopłynąć do wyspy. To jest za daleko.
Miś Brązuś powiedział, że zabierze ich z tonącego statku pod warunkiem, że uwolni mamę i siostrę księżniczki oraz że już nigdy nie będą porywać ani księżniczek, ani innych ludzi. Nikogo. Kapitan od razu się zgodził na taki układ, kazał szybko uwolnić mamę i siostrę księżniczki, wskoczył na delfiny i wszyscy ewakuowali się z tonącego statku pirackiego. Delfiny zabrały ich na nieznaną dotąd nawet piratom wyspę. Była to niezwykła wyspa delfinów, której nikt nie odwiedzał oprócz delfinów. Nikt nawet nie wiedział, że istnieje taka wyspa. A wyspa ta była niezwykła. Piaszczyste plaże, bujna tropikalna roślinność i kolorowe rafy koralowe rozciągały się przez horyzont, ale najbardziej oszałamiające były delfiny. Na wyspie żyły tylko delfiny i były ich setki. Przywitały nowych mieszkańców radosnymi salwami skoków i skrzekami. Delfiny były nie tylko bardzo przyjazne, ale były strażnikami wyspy. Miś Brązuś, księżniczka i jej rodzina, kapitan Nathan i piraci ujrzeli delfiny, które migotały w promieniach słońca. Ich grzbiety miały barwę od głębokiego niebieskiego po szarość. Brzuch był biały jak kryształ, a płetwy mocne i giętkie, pozwalające im na dynamiczne i zwinne ruchy w wodzie. Delfiny pływały, tworząc piękne fale za sobą, które błyskawicznie się rozpraszały. Ich płetwy tryskały wodą, a każdy ich skok w powietrze wydawał się być prawdziwym tańcem z falami. Ich ciała unosiły się w górę, by po chwili z powrotem zanurkować w niebieskim morzu, w harmonii tworząc niezapomniane widowisko. Delfiny komunikowały się ze sobą za pomocą różnorodnych dźwięków, takich jak trzaski, gwizdy i skrzekliwe odgłosy. Ich język jest bardzo tajemniczy, ale dla nich samych jest pełen emocji i znaczeń. Są to zwierzęta, które żyją w grupach nazywanych stadami i wspólnie polują i opiekują się sobą nawzajem. Delfiny skakały wśród fal, ukazując swą radość. Wydawały się cieszyć każdą chwilą spędzoną w morzu. Ich gra w wodzie jest pełna swobody i lekkości, jakby nie było dla nich nic ważniejszego niż wolność. Możliwość obserwowania ich w naturalnym środowisku jest niezwykłym doświadczeniem, które zachwyciło wszystkich obserwujących.
Płyńmy z delfinami, podziwiajmy ich i uczmy się od nich, jak żyć w zgodzie z otaczającym nas światem wodnym. Piraci byli zaskoczeni niezwykłym pięknem natury, które odkryli. Rozkoszowali się urokami morza. Przez wiele lat głównym celem piratów było zdobywanie łupów, pływanie po niebezpiecznych wodach i walka na pokładzie okrętów. Jednak tego dnia, podczas gdy piraci znaleźli się w pobliżu tego zakątka, gdzie morze pokazywało swoje piękno błyszczących fal, a powietrze było nasycone zapachem soli i morskich roślin, był to moment, gdzie piraci odkryli swoje spojrzenie na świat. Nagle w oddali zobaczyli grupę delfinów, które wpadły w wir radosnej zabawy. Twarde serca piratów uległy zachwytowi. Zachwycali się, jak delfiny dryfują w harmonii z falami, wykonując piękne skoki i piruety, a ich płetwy ślizgały się po powierzchni wody, zostawiając po sobie ślady perełkowych kropli. W tym momencie piraci poczuli, że odnajdują coś, czego wcześniej w ogóle nie dostrzegali. Obserwowali ten spektakl z szacunkiem i z zachwytem. Przez długie lata postrzegali morze jako bitwę, jako walkę do zdobywania bogactw, ale teraz dostrzegli, że istnieje także inne spojrzenie na to, co natura nam pokazuje. Od tego momentu piraci zaczęli odnajdywać równowagę między swoimi pirackimi wyprawami a pięknem natury. Zwracali już uwagę na widoki, dźwięki, zapachy, które ich otaczają i cenili sobie każdy moment spędzony na morzu. A delfiny przypominały piratom, że świat przyrody jest pełen niesamowitych cudów, które warto zobaczyć, docenić i chronić. Piraci przekształcili się z bojowników na obrońców morza i zdali sobie sprawę, że ich przyszłość i przyszłość następnych pokoleń zależy od tego, jak dbamy o nasze środowisko. Zrozumieli, że nie muszą już walczyć i kraść na morzu, aby poczuć się spełnionymi. Szukali teraz skarbów w sercach ludzi, którym pomagali na wyspie. A zaczęli pomagać budować domy, zbierać owoce i tworzyć piękne rzeźby z muszli morskich. Po pewnym czasie, gdy już zapomnieli o swojej przeszłości, która była niezbyt ciekawa, piraci odkryli, że w ich sercach zagościło prawdziwe szczęście.
Na wyspie powstało nowe miasteczko, miasto przyjaźni z piratami. Zamienili swoje miecze na narzędzia i stali się mistrzami w tworzeniu i budowaniu statków, które żeglowały po morzu, a także zbierali pasażerów, którym pokazywali morze i opowiadali różne niesamowite historie o przygodach piratów. Kochani piraci, zawołał kapitan Nathan. Czas na coś zupełnie nowego. Chcę, abyśmy zbudowali statek, który będziemy podróżować po morzach i opowiadać turystom o naszych niezwykłych przygodach pirackich. Piraci byli zdumieni, ale też zaciekawieni pomysłem swojego kapitana. Przystąpili do pracy z dużym zapałem. Wybrali najlepszy materiał, aby zbudować statek. Dzień i noc pracowali, rzeźbiąc, wycinając i składając drewniane deski, aż w końcu statek nabierał kształtu. Kapitan Nathan zadbał o każdy szczegół. Zamówił potężne żagle w kolorze czarnym, które miały być ozdobą ich statku. Piraci zrobili też burtę. Statek był gotowy. Piraci nazwali go Skarbem Oceanu i wyruszyli w swoją pierwszą wycieczkę. Na pokładzie mieli grupę wesołych turystów, którzy chcieli posłuchać o ich przygodach i podziwiać piękno morza. Kapitan Nathan stał na pokładzie i rozpoczął opowieść. Droga załogo i drodzy turyści, niegdyś byliśmy niedobrymi piratami szukającymi skarbów na wszystkich siedmiu morzach. Przeżyliśmy burze, potyczki i z innymi piratami i odkryliśmy tajemnicze wyspy. Patrzcie na to piękne, turkusowe morze, kontynuował kapitan, wskazując na szerokie horyzonty. Kiedyś zmuszało nas to do walki, ale teraz zachwyca swoją niesamowitą siłą i spokojem. Wiedzcie, że każda fala, każdy delfin i każda chmura na niebie mają swoją własną historię. Turystom rozbłysły oczy, słuchając tych słów. Piraci opowiadali o swoich spotkaniach ze stworzeniami morskimi, o wyspach pełnych ukrytych skarbów, o legendarnych bitwach na niespokojnych falach. Opowiadali także o strachu i odwadze, które towarzyszyły im podczas walki z innymi piratami, a także o przyjaźni, która ich łączyła.
Na pokładzie statku Skarbu Oceanu panowała wspaniała atmosfera. Piraci tańczyli, śpiewali pirackie pieśni i przekazywali dalej swoją pasję do morza. Turyści wpatrywali się w horyzont, ciesząc się pięknem morskiej panoramy, jednocześnie marząc o własnych przygodach na pełnym niebezpieczeństw morzu. W trakcie wycieczki piraci zatrzymywali się na różnych wyspach, gdzie turyści mogli odkrywać sekretne zatoki, tropikalne dżungle, białe plaże. W tych magicznych miejscach piraci opowiadali historie o skarbach ukrytych na wyspach, które do dziś nie zostały odnalezione. Jednak najważniejszym punktem wycieczki były spotkania z morskimi stworzeniami. Piraci kierowali statek w pobliżu delfinów, wielorybów, żółwi morskich, a pasażerowie mogli obserwować je z bliska. W miarę upływu czasu skarb oceanu stał się popularny wśród turystów. Piraci zaczęli organizować regularne wycieczki, a statek był zawsze pełen pasażerów, którzy pragnęli posłuchać opowieści pirackich i doświadczyć piękna morskich krajobrazów. Kapitan Nathan i jego załoga byli bardzo szczęśliwi. Zamiast rabować, kraść, teraz mogli dzielić się swoją miłością do morza i do przygód z innymi. A statek Skarb Oceanu stał się symbolem połączenia marzeń o niezwykłych przygodach z troską o ochronę morskiego środowiska. I tak dzięki wyjątkowej wizji kapitana Natana i odwadze piratów, ich przygody pirackie przekształciły się w fascynujące podróże po morzach. W trakcie wycieczek piraci organizowali różnorodne warsztaty dla turystów. Uczyli ich, jak czytać mapy, jak korzystać z kompasu, aby odnaleźć skarby ukryte na wybrzeżach nieodkrytych wysp. Przygotowywali także pokazy walki, gdzie turyści mogli spróbować swoich sił w walce z piratami. To było nie tylko zabawne, ale również nauczyło turystów zwinności i strategii. W międzyczasie piraci kontynuowali opowiadanie historii ze swojej pirackiej przeszłości. Dzielili się z turystami nie tylko wesołymi i ciekawymi momentami, ale także momentami przemyśleń. Opowiadali o swoich błędach, o tym, jak nauczyli się szanować innych i odkrywać wartość przyjaźni.
Statek Skarb Oceanu był nie tylko miejscem przygód, ale także stał się wielką rodziną. Piraci i turyści stworzyli więzi, która nie znała granic. Odkrywali tajemnice morza, uczestniczyli w ochronie środowiska. Każdy, kto dołączył do Skarbu Oceanu, stawał się częścią tej pięknej historii. Kapitan Nathan i jego załoga byli dumni z tego, czego dokonali. Zamienili swoje życie, aby inspirować innych do marzeń i do prawidłowego podejścia do świata. Ich wycieczki stały się popularne na całym świecie, a Skarb Oceanu był synonimem niesamowitych podróży i niezapomnianych przygód. I tak statek Skarb Oceanu żeglował po morzach i oceanach, kontynuując swoją misję dzielenia się pięknem morza i historiami pirackimi. Każdy, kto miał przyjemność płynąć na jego pokładzie, był zafascynowany do poszukiwania swoich własnych skarbów. A tam, na horyzoncie, czekały kolejne przygody, które miały być odkryte przez kapitana Natana, piratów i wszystkich tych, którzy marzyli o wspaniałych podróżach po morskich falach. Jeżeli Ci się spodobało, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, aby nie ominęły Cię kolejne przygody Misia Brązusia.